Martwy fanpage. Co ludzie myślą o Twoim biznesie, gdy nic nie publikujesz? Kiedy wchodzą z nadzieją, żeby poznać Twoją firmę, a tam same śmieci zamiast wartościowego kontentu. B. No właśnie, jak to jest? Prowadzić ten fanpage, czy nie prowadzić tego fanpage? O tym pokrótce opowiem Ci w dzisiejszym materiale wideo, wchodząc tradycyjnie do naszego kochanego studio nagrań. A tam niech sobie pracują, nie będziemy przeszkadzać. Zobacz, każda firma, która realizuje działania stacjonarne, czy biznesowe, czy doradcze, czy konsultingowe, czy też usługowe, powinna mieć swoją wizytówkę. Kiedyś było tak, że dawaliśmy wizytówki takie ręczne, tak? Może gdzieś nawet będę miał jakieś wizytówki, to Ci pokażę, o co chodzi. No, na pewno wiesz, o co chodzi z wizytówkami. Pójdziemy do magazynku, żebyś ładniej się temu przyjrzał. I zobacz, ludzie dawali sobie wizytówki. I dlaczego wizytówki były tak niezwykle ważne, tak? Tutaj zobacz, mamy magazynek Social Elite, materiały szkoleniowe, długopisy, inne rzeczy. Gdzie są wizytówki? Widzisz, no nie mam wizytówki. Kurde, tak jak nie mam kontentu na fanpage żadnego. Hmm. I co teraz zobacz? Nie będziesz mógł poznać mojej firmy. Nie będziesz nic wiedział na mój temat. Kiedyś ten mały kartonik, ta mała wizytówka była tak naprawdę wejściem do twojego biznesu. Ją dostawali ludzie, którzy nic o tobie nie wiedzieli. Po co? Po to, żeby ułatwić dla ciebie dalszy kontakt z nimi. Prawda? Po to była wizytówka. Ona spełniała taki cel, żeby ludzie mogli później ponownie, potencjalni klienci, ze sobą skontaktować. A co jeżeli nie masz wizytówki? Co jeżeli masz wizytówkę, która jest źle zrobiona, która zrobi kiepskie bardzo wrażenie na innych? Co wtedy? No, wtedy, tak jak pokazywałem Ci na załączonym obrazku na samym starcie nagrania wideo, ktoś pomyśli, że Twój biznes to są po prostu śmieci. Dlaczego? Bo kiedyś ludzie szukali możliwości dostania wizytówki, otrzymania od kogoś wizytówki, żeby dalszy mógł być kontakt z nimi, tak? Dzisiaj to się trochę zmienia. Mniej więcej po wizytówkach były Google, tak? Czyli wizytówki googlowskie, strony internetowe, które pełniły rolę wizytówki. Dlaczego ważne było mieć dobrą stronę internetową? No bo potencjalny klient wchodził na tą stronę internetową i obserwował, czytał, dowiadywał się, kim jest firma, co robi firma, kim jest osoba, jakie wykonuje usługi, czy są zadowoleni klienci, jakie były projekty i tym podobne rzeczy.
I było jasne, że strona internetowa jest ważna. Dzisiaj coraz mniej ludzi zagląda do Google'a, w szczególności młode pokolenie nie korzysta za bardzo z wyszukiwarki. Raczej wszystko szukają w social mediach, czyli jeżeli jest Twoja firma, z którą potencjalny klient spotyka się po raz pierwszy, to on w pierwszej kolejności wejdzie na Twój fanpage, będzie wyszukiwał na Facebooku Twojego fanpage'a, czyli Twojej wizytówki biznesowej i będzie czytał treści. A co jeżeli tam nie było publikowane od dobrych trzech czterech miesięcy? A co jeżeli jakość treści jest kiepska? A co jeżeli on wejdzie i zobaczy bardzo słabe zdjęcia? Czy pierwsze wrażenie ma znaczenie? Zobacz, jeżeli pomyślisz sobie o tych wszystkich aspektach, to dojdziesz do wniosku, że oczywiście fanpage to nie będzie takie miejsce, gdzie ktoś wejdzie tak jak z tą wizytówką. Jak dasz wizytówkę, to nie oznacza, że sprzedałeś. Bo głupio by było twierdzić, że tak jest, tak? Ale z drugiej strony, no, jeżeli my działamy biznesowo, to czy ważne jest, żeby robić dobre pierwsze wrażenie? Czy może chcesz być jak ten kosz ze śmieciami? Tak? Jak nic nie publikujesz na fanpage'u, jak masz martwy fanpage, to to, to jest twój biznes. I oczywiście może być tak, że powiesz sobie, kurde, no nie Dawid, tak nie jest, bo przecież mój biznes to jest świetny, mam świetny produkt, mam świetną usługę. No nie jest tak, jak mówisz, Dawid. Otóż zobacz, nie ma znaczenia, co ty sądzisz, bo ma znaczenie, co pomyśli twój potencjalny klient o tobie. To jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, co on pomyśli. A tutaj jaka ciekawostka. Gry mamy. I lodóweczkę z chłodnymi napojami na ciepłe dni. Więc zobacz. Dlaczego jest tak, że jak mamy gabinet lekarski, to ten gabinet po pierwsze ma piękną recepcję, jest czyściutko, jest pachnąco. Dlaczego tak jest, że pani recepcjonistka ma odpowiednią aparycję, się dobrze uśmiecha, jest kulturalna, jest miła, ma spokojny głos, po to, żeby ukoić twoje nerwy przed tym, jak ci dentysta wywierci coś w zębie, tak? Jak ci wkuje igły. Zobacz, alternatywa. Przypomnij sobie, bo może jesteś z tego pokolenia co ja, jak dziesięć piętnaście lat temu szedłeś do dentysty, a tam brzydko pachniało. Komuną śmierdziało wręcz. Brzydko było ściany, gumeleon na podłogach, tak? Gumolit, jak to w jednym z filmów YouTube'owych było. Pani w recepcji niemiła, nieogarnięta, nie pachnie ładnie, wredna dla ciebie. I co ty wtedy o takim lekarzu pomyślisz? Ale dobry lekarz, to na pewno tylko pozory, że ta pani w recepcji jest nieogarnięta, niemiła, w ogóle się nie zna na swojej pracy, nie dba o higienę. Że jest brudno, że szaro, buro, strach wejść, śmierdzi.
I ty od takich lekarzy, dentystów byś uciekał. I w związku z tym gabinety lekarskie są robione pachnące, czyściutkie, piękne, wszystko na biało i tak dalej, tak? Żeby od początku budować wizytówkę biznesu profesjonalnego, bo każdy z nas chce iść tam, gdzie jest czysto, higienicznie, gdzie jest wysoka klasa, wysoka kultura, gdzie poczujesz się uspokojony, zanim ktoś ci zacznie wiercić dziurę w zębach. I teraz jeżeli ty jako biznes internetowy, jako biznes stacjonarny, jako osoba, która robi usługi, masz dziadowski fanpage, masz kiepskiej jakości grafiki, na byle jak zrobione, nie publikujesz treści, albo publikujesz zdawkowe treści, hej, co tam piątunio, lecimy, albo na przykład, no, otworzyliśmy nową usługę, kupujcie. Tak? Nic nie dajesz od siebie, nie, nie robisz swojego wizerunku firmy jako profesjonalnej firmy. Nie robisz wizerunku swojej firmy jako taka, która dba o klientów, jako taka, która jest profesjonalna, jako taka, która jest czyściutko, ładnie, pachnąco, jako taka, która dba o szczegóły i detale. Jeżeli ty tego nie robisz świadomie, jeżeli nie prowadzisz dobrze swojego fanpage'a w tych kontekstach, masz martwy fanpage, nic się w nim nie dzieje, to jaki jest efekt końcowy? Siema, siema. Efekt końcowy jest następujący. Ktoś wchodzi do twojego biznesu i wyciąga jeden wniosek. Skoro jest tutaj tak niska jakość, to co jest w środku? Ja nie chcę próbować. Odpadam. I przez to dużo biznesów nieświadomie traci klientów. Jeżeli podobało Ci się to nagranie wideo, daj znać w komentarzu, udostępnij ten materiał i jeżeli chcesz, żebym na kolejne tematy odpowiedział, które dotyczą Twojego biznesu, to udostępnij, a następnie napisz swój komentarz, zadaj pytanie, daj znać, co o tym sądzisz. Piona!